Dzień dobry widzowie. Obecna od 2018 roku czwarta generacja Forda Focusa właśnie doczekała się faceliftingu. Z materiału dowiesz się, jak wygląda nowe wcielenie i jakie pojawiły się zmiany względem obecnej generacji. Zatem pozostań ze mną do końca. Zaczynamy! Dla przypomnienia zobaczcie, jak prezentował się model przed liftingiem. Z przodu, z tyłu, z boku, jak również w środku. Tak wyglądała wersja ST. A tak w całej krasie i okazałości prezentuje się Ford Focus po kuracji odmładzającej. Zobaczcie i oceńcie sami. Nowy przód sprawia, że nowy Focus wygląda bardziej dynamicznie. Podobnie jak w Fieście znacznie zwiększył się grill. Natomiast logo marki zostało przeniesione z krawędzi maski na środek grilla. Grill w wersji Connected i Titanium otrzyma chromowane obramowanie. Z kolei wersja ST-Line będzie miała inny grill ze strukturą plastra miodu, a w dolnej części ma większe otwory wentylacyjne. Z kolei wersja Active, która jest bardziej uterenowioną odmianą, wyróżnia się bardziej surowym stylem. W topowej sportowej odmianie ST odnajdziemy jeszcze bardziej agresywny charakter z dodatkowymi spoilerami i listwami bocznymi. W standardzie we wszystkich wersjach wyposażenia otrzymujemy nieco węższe względem poprzednika pełne reflektory LEDowe, które mają zintegrowane światła przeciwmgielne. Światła do jazdy dziennej otrzymały teraz nowy wzór. W opcji dostępne będą matrycowe światła Dynamic Pixel LED wyposażone m.in. w funkcję dynamicznego doświetlania zakrętów, aktywnego sterowania wiązką światła czy dopasowania światła do sytuacji na drodze i warunków pogodowych. Z tyłu klosze lamp zostały przyciemnione tak, żeby nadać bardziej dynamicznego wyglądu. Wnętrze. Wnętrze wygląda naprawdę bardzo schludnie i multimedialnie, jak na nowoczesne czasy przystało. Względem poprzednika kokpit jest bardziej opływowy. Ilość przycisków fizycznych została ograniczona do minimum. Na uwagę zasługuje ogromny, poziomo zorientowany ekran o przekątnej ponad 13 cali. To największy wyświetlacz w swojej klasie, przez który kierowca ma dostęp do nowego systemu multimedialnego Sync 4. System ten został zaadaptowany z Mustanga Mach-E. Interfejs użytkownika z bezprzewodową współpracą z Apple CarPlay i Android Auto jest bardziej intuicyjny. Nawigacja została oparta na chmurze. Otrzymujemy również sterowanie głosowe. Większość systemów samochodu, takich jak na przykład klimatyzacja, obsługuje się z wykorzystaniem ekranu dotykowego. Czy to dobre rozwiązanie? Nie wiem. Uważam, że to rozwiązanie trzeba przetestować organoleptycznie, by móc to stwierdzić jednoznacznie. Aktualizacja pokładowej elektroniki będzie się odbywała dzięki wykorzystaniu technologii o nazwie Ford Power Up. Funkcja Ford Pass zapewni zdalny dostęp do auta za pomocą smartfona i dedykowanej aplikacji. Z kolei Ford Secure pozwala na monitoring samochodu i pomoc w razie jego kradzieży. Sportowa wersja ST otrzymała całkowicie nowe kubełkowe fotele Performance z 14-kierunkową regulacją ustawień. Silniki.
Podstawowym motorem nowego Focusa jest trzycylindrowy EcoBoost 1.0 o mocy 100 lub 125 koni mechanicznych, sprzężony z sześciobiegowymi manualnymi skrzyniami biegów. Jednostka ta dostępna będzie także jako miękka hybryda z opcjonalną siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów w wariantach o mocy 125 i 155 koni mechanicznych. Będzie też diesel. W palecie zostanie jedynie EcoBlue 1.5 o mocy 95 lub 120 koni mechanicznych. Silnik ten sprzężony jest sześciobiegową manualną lub w mocniejszej odmianie z opcjonalną 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów. Sportowa odmiana ST napędzana będzie motorem EcoBoost o pojemności 2,3 litra i mocy 280 koni mechanicznych, rozwijającym moment obrotowy 420 Nm, wspomaganym przez turbosprężarkę typu Twin Scroll z systemem anti-lag. Seryjnie silnik sprzężony jest sześciostopniową przekładnią manualną, która standardowo jest wyposażona w funkcję wyrównania prędkości obrotowej silnika i przekładni, co z opcjonalnym pakietem X-Pack zapewnia płynne redukowanie przełożeń bez szarpnięć. Opcjonalnie można wybrać siedmiobiegowy automat z łopatkami do zmiany przełożeń przy kierownicy. Systemy. Nowy Ford Focus będzie wyposażony w system Drive Mode, dzięki któremu kierowca będzie mógł wybierać pomiędzy kilkoma dostępnymi trybami pracy układu napędowego. Wybór poszczególnego trybu ma wpływ na reakcję pedału gazu, elektronicznego układu kierowniczego ze wspomaganiem EPAS i automatycznej skrzyni biegów. Poszczególne tryby to Normal, Eco i Sport, a w wersjach Active dodatkowo dochodzi tryb Slippery, który zwiększa pewność prowadzenia na śliskich drogach, oraz tryb Trail, który pomaga utrzymać trakcję na nierównych nawierzchniach. Na uwagę zasługuje tutaj m.in. asystent martwego pola widzenia, który oprócz ostrzegania o pojazdach znajdujących się poza zasięgiem wzroku kierowcy, pozwala również w razie potrzeby odpowiednio zniechęcić kierowcę do zmiany pasa ruchu. System skanuje otoczenie auta w poszukiwaniu pojazdów znajdujących się do 28 metrów za nim 20 razy na sekundę i działa w zakresie prędkości od 65 km na godzinę aż do 200 km na godzinę. System działa również w przypadku holowania przyczepy. Wystarczy, że wprowadzimy jej długość i szerokość poprzez Sync 4, a system odpowiednio dopasuje swoje parametry. Nowością jest też system Intersection Assist, który wykorzystuje radar i kamerę umieszczone z przodu do monitorowania drogi przed pojazdem pod kątem potencjalnych kolizji z nadjeżdżającymi autami. System ten może automatycznie uruchomić hamulce podczas jazdy z prędkością do 30 km na godzinę, aby zapobiec zdarzeniom drogowym lub złagodzić ich skutki. Zapewne Ford tymi kilkoma zabiegami odmładzającymi spowoduje, że nowy Focus będzie jeszcze lepiej postrzegany. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o nowym Fordzie Focusie i czy te zmiany wyszły mu na dobre. Żeby nie przegapić kolejnych materiałów, pozostaw suba i kliknij dzwoneczek. Pozdrawiam serdecznie, cześć!